Hej, cześć, witajcie. Tutaj Kami MSP i w dzisiejszym odcinku chciałam z wami porozmawiać na temat mojego kanału. W sensie mój content jest jakby bardzo ograniczony do samego Movie Star Planet, a chciałabym pójść trochę dalej. Chciałabym zrobić taki kanał do wszystkiego, ogólny, a nie tylko do MSP. I właśnie jeżeli ktoś miałby jakiś pomysł fajny na nazwę, to chętnie przyjmę. Mogę zrobić nawet konkurs. Robimy konkurs na nazwę i najbardziej kreatywną, taką, która mi się najbardziej spodoba, o ile taka będzie, to ta osoba napisze mi nick swój na MSP i dostanie ode mnie coś z listy. Także to jest konkurs na nazwę nowego kanału i ten kanał będzie taki do wszystkiego, to nie będzie już tylko MSP, tam będzie wszystko. Jakby moje zainteresowania, jest ich o wiele więcej niż tylko Movie Star Planet. Mam wiele innych gier na pulpicie. Jakby potrafię rysować, śpiewać, więc po co się ograniczać tylko do MSP, a wydaje mi się, że miałabym wtedy o wiele większą widownię niż tylko 40 osób. Także tak, także w tym odcinku chciałam wam powiedzieć tylko o tym. W sensie mam już jeden koncept na nazwę, ale jeszcze nie jest taki do końca pewny. Proponowałam go już na live'ie. Także tak. I prawdopodobnie też zrobię live'a z robienia nowej grafiki. Tak, super Kamila, brawo. Super jesteś. Dopiero co zrobiłaś nową, już będziesz robić inną. Także będzie prawdopodobnie live jeszcze. Nie wiem, kiedy zrobię, ale będę też na nim robić właśnie nową grafikę, jak już ogarnę sobie nazwę. I spodziewajcie się po prostu nowego kontentu. Także tak, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się, papatki.